O Jezu, kolejny dzień w tym CSGO. Dobra, odpalam turniejowy, bo jak zawsze. Pewnie będę długo czekał. Muszę w końcu coś wbić jakąś rangę, bo na razie to jestem tylko boostowany przez kolegów. Bo gram z nimi cały czas i wbiłem na farcie jakoś te S3. A muszę coś wbić, aby zawaliście grać w końcu. Dobra, rozpoczyna się mecz. Kupię sobie Kevlar. O, kurde, pewnie będzie łatwo, bo mają innego bota. Dobra, przywitam się z teamem.
Русский.
A jest jakiś ruski kolejny. Kurde, gdzie by tu pójść?
Yes, Ой.
Dobra, idziemy A. Chłopy, co tam gadają? Wbijamy sobie po schodkach.
Да, русский.
Wbijam. Dobra, idę. O. Antyterrorysta rzucił smoka. Spróbuję tutaj się wbić jakoś, żeby kogoś zabić. O, jakiś granat. Dobrze, nawet rzuciłem, dobra. Postrzelam, postrzelam. O kurde, zabiłem kogoś. Dobra. Patrzymy. Dobra, lecimy na schody. Konektor czysty, dżungla czysta, to pójdę zaplantować. No, aby było... Dobra. Jakiś chłop mówi, żeby nie stopować, więc biegnę, biorę USPK i spróbuję, bo tam mówił, że na City jest jakiś chłop. Idzie. Idziemy we dwójkę. Oj nie, no chłop mnie zabił. Kurde, ten Mamuro to jest dobry. No jeszcze się ze mnie śmieje. Dobra, kupię sobie UMPK. Szybko, Kevlar. Dobra, pójdziemy chyba B, bo chłopy tak chcą. Dobra, biorę sobie. A jednak kupiłem Maka dziesiątkę. Pomyliło mi się z UMP-kiem. Dobra, biegniemy. Biegnę, biegnę. Dobra, jeden chłop idzie Andera, więc ja pójdę na B z dwoma chłopami. A pójdzie sobie flaszyk. Bijamy. Bijam, bijam. Dobra. Patrzę, patrzę kuchnię. O kurde, dobra, schowam się za ławką. Zabiję chłopa. Tak, zabiję, zabiję. 600 dolców. Kurde, patrzę sobie kuchnię. O kurde. Dobra, patrzymy na tabelę. No nie jest najgorzej. Kupię sobie AK i Kevlar. No i oczywiście granatę, żeby mieć. Nie wiem, gdzie idziemy. Chyba idziemy B. A, dobra, jednak B idziemy. Dobra, to sobie pobiegnę szybko. Próbuję tam. Idziemy, idziemy. Dobra, flashbang. Tego się nauczyłem na poradniku. Teraz pójdzie grenade. Może wbije. Kurde, ja to nie umiem rzucać. Rzuciłem w teammate'a. Dobra, pójdę zaplantować, żeby była bomba podłożona. Dobra, patrzymy na apartamenty czyste. A skampi się tutaj. Jak będą szli z apartamentów, to zabiję może jakiegoś.
Dobra, coś kuchnia, coś kuchnia. Molotow. O! Zabiję, zabiłem, zabiłem! Dobra, przeładuję szybko i zabiję. No nie, znowu zginąłem! No i pewnie zdefuzują. No, nie, zdefuzuję, Jezu. Dobra, idziemy sobie z awką. Rzucę sobie flasha, aby chłopy dostali. Dobra, Glocka. Idziemy. Dobra, tu się skam. O, może kogoś zabiję? Kurde, prawie, prawie, prawie. Dobra, wyceluję. No nie, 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 nie. O, dostałem trochę. Dobra, skampi się tutaj i rzucę im grenade'a. Pewnie, nie, nie dostali nic. O, zabiłem, zabiłem. Dobra. O, jest, dobra, prawie jest, z awki zabiłem. Drugi kill. O, trzeci, trzeci. Może? Nie, dobra. Poszedł. To ja pójdę za nim. Jest, dostałem MVP. W końcu coś ugrałem w tym meczu. Po raz pierwszy od dawna. Dobra. Kupię KK. Dobra. Wszystkie grenady. Tak jak w każdej rundzie. No i co, czekamy. Nie wiem gdzie pójdziemy, ale pójdę za teamem. Dobra, idziemy A. Zasmokuję tutaj schody. Może mi się uda. Dobra, powinno się udać. A nie, poszli B jednak. Dobra, to ja tutaj walnę flesza i spróbuję coś ugrać, żeby sfejkować ich. Dobra, pójdzie granat. No i jest, nie umiem rzucać granatów, więc rzuciłem źle. Molotow pójdzie. Może uda. Nie wiem jak tam. Dobra, patrzę plecy, plecy, pałace. Jeden, jeden, jeden. Dobra. Jeden, dobra. To są dwa boty. Mam nadzieję, że drugiego zabiję. Dobra, dobra. No i co? Bot mnie zabił? No Jezu, dobra. Teraz poglądamy tutaj. Może się pouczę od innych graczy coś tam. Bo ja tu nie mam. O kurde, chłop jak zabił. Dobra. Tutaj chłop umie, widać, że umie grać. Ja to nie umiem nic, więc popatrzymy sobie na jego. Dobra, idzie tutaj na B. O, zabił, zabił. O, zabił kolejnego. Jeszcze dwóch ma. Dobra, poprawił ma, nie wiem, czy go słyszę. Nie słyszę go, nie słyszę, lol. O kurde. Ciekawe, czy to wygra, czy nie. Jak to ugra, to będzie kozak. Dobra. Coś tam gadają. No i dostał. Oj, słabiutko. Dobra, mam nadzieję, że to ugramy. Kupię sobie P90, bo ten chłop ładnie gra, więc może ja spróbuję coś zagrać. No i co, wziąłem bombę, ale ją rzucę, bo ja wywalę się na pierwszej z bombą. No i co, idziemy znowu. To ja znowu zasmokuję schody.
No, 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 rzucę, rzucę. Dobra, rzuciłem. Pójdę tutaj. O, flashbang, flashbang, tak. Dobrze. Idziemy. Dobra, zasmokowany site i schody. Dobra, może coś ugram? Kurde, próbuję zabić. Ale chłop tutaj zabijamy. Dobra, coś jest, coś jest. Tutaj czysto, czysto. Dobra, popatrzę. City. O, tutaj chłop zabił. O, wezmę sobie USP. Dobra. No i ta runda. Kurde, się cieszę tak bardzo, że grałem, w końcu przeżyłem coś. Dobra. No i tutaj kupię sobie coś. O! Jezu, wygraliśmy mecz! Terroryści się poddali! Jezus! Pierwszy raz wygrałem coś od... O Jezus Maria! Wow. Dobra, napiszę GG, żeby być kozakiem, nie?
Nie ожидал.